Siemanko, siemanko, z tej strony GrYfciu, witam cię w kolejnym odcinku z Warface rankingowy. No słuchajcie, mamy nowy sezon. Mamy nowy sezon, więc jak to przystało na nowy sezon, mecze roz... Boże, mecze opozycji, dlaczego? Dlaczego? Dlaczego znowu? No dlaczego znowu? Ten gold tak mi pasował. No ale dobra, no słuchajcie, no co? Trzeba to zrobić, nie? Pięć meczy, mamy w zasadzie dwa miesiące na to, żeby zająć jakąś sensowną pozycję. Wątpię, że uda mi się coś więcej aniżeli golda, bo umówmy się, nie gram za dobrze, ale kto wie, może akurat się uda, może akurat się uda. Natomiast co? Ruszamy, widzimy się za chwilę z meczu.
Miejsc podłożenia bomb.
No i mamy trailer parka, słuchajcie, także ruszamy. Skąd ja mam tą D B R-kę w ogóle?
Początek rundy.
Czy mi się nie zbugowało? To ja nie mam... Skąd ja miałbym mieć D B R-kę na tym? Może ja nie wiem, piłem? Dostałem? W sumie nie wiem, ale tak jak postrzelałem sobie z niej na strzelnicy, broń mega sztos, nie? To zresztą widać! Dajcie mi lepsze bronie, nie? Dajcie mi lepsze bronie i te rankedy są moje, tak wam powiem. Dobra, rozjechany. No jest tam jeszcze jeden, jest tam jeszcze jeden. Kurna, dostał, no. Witam cię, kolego. No i ostatni, gdzie jest ostatni? Ja tu asa zrobiłem, lecimy, gdzie jest ostatni, słuchajcie? No nie, zabili mi go!
Wygraliśmy rundę. Drużyna przeciwnika wyeliminowana.
Ale pięć zero? Takiego czegoś to mi się jeszcze nie zdarzyło.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Ty, ja mam nadzieję, że to nie jest zbugowane, że ja mam tą broń, tylko że ja ją faktycznie mam, bo ja już nie pamiętam.
Początek rundy.
Ostatnio dużo rzeczy takich fajnych zakupiłem. Ale tej D B R-ki to nie pamiętałem, ale kurna, jeśli to jest broń, którą ja mam na stałe... Ujujuj. Kurna, na dole, gościu. Ajajaj. Weź mnie podnieś, weź mnie podnieś. Co, co ty masz? Jesteś medyk czy nie medyk? Medyk. Podnoś, podnoś, no nie zastanawiaj się trzy minuty. No dawaj, dawaj. Nie ma czasu. Dobra. Szybki, moło. Na luzie, na luzie. No chodź, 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 chodź.
Drużyna przeciwnika wyeliminowana.
Dobrze, brawo.
Wygraliśmy rundę.
Kurna, no ale szkoda, że mnie tam zabili. Znaczy ja niepotrzebnie wchodziłem w sumie na to, nie?
Broń miejsc podłożenia bomb.
Dedyla już zrezygnował.
Początek rundy.
Twierdził, że no, welp. Nie dziwię mu się trochę. Też bym się wkurzył, jakby tak to wyglądało. No ale no co, no taka sytuacja, nie?
Takie żyćko można by rzec. I my mieliśmy trudne mecze wcześniej, ale... Gdzie są wszyscy? Tu są chyba. No i tutaj jeden był. Dobra, jest gościu za winklem. Witam. O Jezus, ja do swojego strzelałem zamiast do niego. Witam.
Wygraliśmy rundę.
Ho, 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 ho!
Drużyna przeciwnika wyeliminowana.
Jej, co jest? Jakby...
Podłóż bombę.
Albo grają jacyś słabsi gracze teraz.
Początek rundy.
Co też jest prawdopodobne.
Bomba przechwycona.
Albo ja w końcu zacząłem strzelać, bo dostałem jakąś sensowną broń. To też jest prawdopodobne. Tu jest za winklem? Nie, nie, nie widzę nikogo. Ło! Kurno, ale ten granat nad łbem. Słyszę kogoś, ale nie wiem gdzie. A, kurna! C M C R-ka złota, no. Trudno. Mam nadzieję, że mamy jakiegoś medyka, który by mnie po... No nie mamy żadnego medyka. Wszyscy grają asaltami. Wszyscy grają asaltami nagle. W ogóle dużo, strasznie dużo ludzi ma teraz edge rifle i C M C R-ki, nie? Jakby mam wrażenie, że co drugi gracz, albo nawet siedemdziesiąt pięć procent graczy ma te dwie bronie, nie?
Bomba podłożona.
Bo jedną z tych dwóch broni. Co wy o tym myślicie? To, to jak, wy też widzicie taką statystykę, czy... Chociaż i wy jak gracie na wyższych levelach, to na pewno tam jest taki ten... Taki rozjazd. Że jeszcze w ogóle wszyscy mają. Jestem w ogóle ciekaw, do jakich rank mnie wrzuciło, bo tego niestety nie widać. Szkoda. Mogliby to dodać takie info. Ja bym wiedział, na kogo gram. Dziwi mnie to natomiast, że oni stoją w miejscu. Po prawej stronie chyba masz go za plecami, czy nie? Czy mi się wydawało? Ale wygraliśmy, to najważniejsze. Wygraliśmy, to najważniejsze, słuchajcie. A szkoda, że tamten jeden od nich wyszedł.
Bomba zdetonowana. Wygraliśmy rundę.
Mieliby większe szanse, no ale... Wyszedł to wyszedł.
Podłóż bombę.
Chyba że to taki fart po prostu miałem na samym początku, że to tak mi dobrze poszło.
Początek rundy.
Zobaczyłem nową broń, wiecie, się odpaliłem. Jazda.
Bomba przechwycona.
A tu tak naprawdę ona tak dobrze nie strzela. Zajebał mi one-tapa!
Bomba upuszczona.
Zajebał mi one-tapa, no nie wierzę w to, nie?
Bomba przechwycona.
Nie wierzę w to. Ten nasz medyk mógłby ruszyć dupsko. No pod tobą jest dobrze, brawo.
Panie medyk, zapraszamy do medowania, bo widzisz pan, co się dzieje, no, no i dupa. Pomedował żeś pan? Tyle było z tego.
Bomba podłożona.
No dobra, najważniejsze, paka leży. trzy na jeden. To raczej wygrana runda. Raczej wygrana runda. O, albo nawet zwycięstwo przez walkowera, słuchajcie. Jeszcze lepiej. Jak mam tu G G napisać? A, mam wyłączony czat. Aha. Chciałem G G napisać, no chciałem być miły. A nie, mogę, dobra. A bo ja mam y, czat do wszystkich wyłączony. Dobra, czat do wszystkich to może lepiej zostawmy faktycznie wyłączony, bo to nie ma co. dwa sześćdziesiąt siedem K D. Umówmy się. Od ostatnich sześciu czy siedmiu odcinków, może nawet więcej, nie miałem K D na plusie na rankingowych. Więc jestem w szoku, jestem w szoku, słuchajcie, widzimy się z następnego meczu zaraz. No i jedziemy, słuchajcie, z drugim meczem. Nie no, tą deberkę ja mam na stałe. Ja mam ją na stałe, ależ dobrze, ależ mi się to podoba. Natomiast widzę, że drugi raz trafiliśmy tylko pięć dwa trzy cztery Polaka. Także pozdrawiam serdecznie, jeśli to oglądasz, jakimś cudem. Natomiast tak zauważyłem, że częściej mi się trafia kogoś z zagranicy trafić, kto ogląda moje odcinki, niż Polaków. To tak ciekawostka. A tu nie mogę na górę tego wrzucić. Dobra, cyk, Mołotow. O, Mołotowik nie zadziałał, widzę. No dobra, trudno. Dajmy tam... Uuu, wow! Łaj, z góry, no nie spodziewałem się tego, oj, oj, oj. Ale dałem dupy. Szkoda, że nie mamy... A nie mamy dwóch medyków, tylko oni we dwójkę się wywalili za zero. Szkoda. Szkoda. Uła. Sam na trzech został, z czego dwóch snajperów. No będzie ciężko. Będzie ciężko. Przebieg ci gościu, no oj, oj, tak masz tam gościa. Co on zrobił teraz? Dwóch naraz! No snajpera masz za winklem chyba, co? No biega gdzieś tu biega. To nie wiem, czy nie wyżej czasami on biegał. trzydzieści sekund. A nie, jednak nie wyżej. Uła. Zero ma. Dobrze, dobrze, Drax. Ej, ładnie gra chłopak. Ładnie gra, nie? W sumie nie wiem, czy chłopak, może być też dziewczyna. Ładnie gra generalnie, no. Tak z wyczuciem. Widać, że ograna jest gierka. Widać, że w Warface'a trochę godzin spędzonych. Podoba mi się to.
Obroniliśmy miejsca podłożenia bomb.
No, brawo.
Misja wykonana.
No szkoda tylko, że nie mógł go dobić. No ale już. dwa zero, dwa zero.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Nie wierzę w to, patrzcie. Jeden i drugi miał staty dwa zero.
Początek rundy.
Nie, to nie, nie, to jest, to jest niemożliwe, żeby taki przypadek miał miejsce, nie? To jest wręcz niemożliwe. Dobra, obiegajmy sobie. Może jestem w stanie coś tutaj jeszcze pozmieniać, jeśli chodzi o ten... tą broń, bo ja mam ją taką defaultową mocno teraz. Oj, shit. Za tobą? Dobra. Nie no, żartuję, idę w dół. O kurwa, snajper go tam dojechał. No! Jak macie taką emotkę na Twitchu z Rasta, gdzie ktoś skacze i ten gościu strzela do niego i tak w ogóle nie trafia, to tak się właśnie poczułem trochę teraz. Jak ten, który strzelał. Jak ten, który strzelał, no ale no co? Oj, oj!
Nasza drużyna została wyeliminowana.
Jak on mu tu skoczył na łeb?
Przegraliśmy rundę.
Co tu się wydarzyło?
Broń miejsc podłożenia bomb.
Dobra, potrzebuję jakąś, może inny celownik? Nie, ten ma stabilność większą.
Początek rundy.
Dobra, zobaczmy tak, jak to będzie siedzieć. To będzie grało, czy nie grało. Problem z tymi snajperami jest dość duży, dość duży. Bo są mega irytujący. Kurwa, no nie wierzę w to. Ich dwóch tu było, a ja się skupiłem na tym po lewej. Jak kasztan, nie? Jak kasztan. Ale nas biją. Gryfciu, musisz się skupić, bo to jak tak to będzie wyglądało, to jest lipa. To ten Drax tego nie ugra sam. No zobaczmy. Za tobą, za tobą Drax, gościu biega. Oni się w ogóle podnoszą, no już jest pięciu. Pięciu na dwóch. To jest lekki przypał, ale mają pakę. Nie mają już medyka. Więc jest dobrze. Tylko teraz się nie wychylać głupio. No i ostatni. I ostatni. No ten Sub-Zero gra dość dobrze, więc no zobaczymy. Ale ten Drax też. No. I kto? On już wie.
Runda wygrana. Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika.
Zrobił to. Zrobił to.
Podłóż bombę.
On to zrobił, słuchajcie. Ale szczerze nie, nie wierzyłem w to, że to się uda, nie?
Początek rundy. Bomba przechwycona.
W sensie myślałem, że to się nie uda.
Dobra, na górę, cyk. Tu snajperów żadnych nie widać. No kurwa, skupiłem się na tym po lewej, wtedy mnie ten z prawej.
Bomba upuszczona.
Jak patrzyłem z prawej, to skoczył mi po lewej. Kurna, no nie da się tak. No nie da się tak, słuchajcie, no. Oj, ale będzie przypał ten mecz. Ten mecz będzie przypał, ja już to widzę. Nie widział go tam.
Przegraliśmy rundę. Nasza drużyna została wyeliminowana.
Nie dziwię się, bo ja tego Icemana też tam nie widziałem, jak on tam stał na górze.
Podłóż przeciwnikom bombę w wyznaczonym punkcie.
Także za cholerę się nie dziwię.
Początek rundy. Bomba przechwycona.
No dobra, czy ja wziąłem pakę? Nie wiem, czy ja chciałem brać pakę, słuchajcie. Ale trudno. Wziąłem to wziąłem. Teraz już trzeba to nosić. Trzeba to brzemię nosić, kurna. Wlazłem idealnie w moło. Idealnie w Mołotowa wlazłem. Dobra, na spokojnie. Na spokojnie. No kurwa, no nie, no nie wierzę we mnie.
Bomba upuszczona.
Sam w siebie nie wierzę po tym, co zrobiłem teraz, nie? Dość, że poszedłem jak debil na tą lewą stronę z tą paką i dostaliśmy przeze mnie na dziurę tutaj. To jeszcze odwaliłem kakarakę tam na tych schodach. I mi się smutno teraz, słuchajcie, zrobiło. Bo wiem, że przeze mnie ta runda jest w dupę. Teoretycznie jest dwóch snajperów versus Drax. Ma szansę to ugrać. Ale no nie wiem. Ty ich w ogóle ile ich medyk naleczył, że on jest pierwszy mając jeden na cztery, to ja nie wiem. Ja w ogóle mam... A szkoda gadać.
Nasza drużyna została wyeliminowana. Przegraliśmy rundę.
No, to tego.
Podłóż przeciwnikom bombę w wyznaczonym punkcie.
No właśnie. Nie chcę tej paki. Bierzcie ją ode mnie w pizdę.
Początek rundy. Bomba przechwycona.
Bierzcie ją ode mnie w pizdu. Tu trzeba zagrać. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak trzeba zagrać. Trzeba by było zagrać na wyciągnięcie ich, to znaczy po jednym wyciągnąć i dopiero wtedy podejmować decyzję, co dalej. No kurwa, ten Sub-Zero kucnął, no nie wierzę w niego, no. Jakiego ja mam pecha z nimi. Ale widać, że ten Sub-Zero dobrze gra, nie? Bo... Bo widać to.
Bomba podłożona.
Że to nie jest jakiś tam bolek.
I trafiłem na dobre lobby, nawet powiedziałbym, że bardzo dobre lobby, biorąc pod uwagę, jak mi idzie. I jak widzę, jak ten Drax na przykład gra, nie? No bo nie wszyscy tutaj grają tak dobrze. Zresztą widać też po statach, nie? Jeden gra dobrze, czterech to tak średnio. Chociaż ja gram najgorzej, więc może nie powinienem tego komentować. Dajmy sobie spokój, co? Próbuję, chociaż próbuję, tak? No, próbuję. To najważniejsze. Ale mu rzucił moło pod nogi idealnie. dziesięć sekund. Mówię, dziesięć sekund. pięć. Brawo, brawo, dobrze. Aj, no i nie wyszło. Nie wyszło. Znaczy, wyszło, bo wygraliśmy tą rundę, ale nie wyszło z tym pistoletem, nie?
Zdetonowaliśmy bombę. Misja wykonana.
Kurna, ale ten Sub-Zero dobrze gra, nie?
Broń miejsc podłożenia bomb.
Dobrze gra chłopak. Znaczy, nie podoba mi się to, że on tak dobrze gra, nie?
Początek rundy.
Biorąc pod uwagę, że gra w przeciwnej drużynie, ale gra dobrze, więc... Ja go przecież nie będę cisnął za to. Oj, lipa jest, bo oddaliśmy tą dwójkę. Bo nie? Gdzie oni są? Oni pod jedynkę podchodzą, nie? Tu ktoś jest. Dobra, ktoś tam płonie. Kurwa.
Przegraliśmy rundę.
Kurwa!
Wróg wyeliminował naszą drużynę.
Spanikowałem. Spanikowałem.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Shit. Znaczy, dobrze szło i spanikowałem na sam koniec.
Początek rundy.
Niepotrzebnie, mogłem po prostu jakby popatrzeć się w górę i próbować strzelać, nie? A ja próbowałem obiec, jakby nie wiem po co. Nikogo. Słyszę, że ktoś tu biega. Dobra. Jezus, w końcu coś pomogłem zrobić. Oj, ten Mołotow beznadziejny.
No kurna.
Runda przegrana. Wróg wyeliminował naszą drużynę.
O, ale oni kampią też strasznie, faktycznie, no bo...
Broń miejsc podłożenia bomb.
Znaczy z jednej strony to my jesteśmy debile, bo jak oni kampią, to my powinniśmy po prostu nie wychodzić, nie?
Początek rundy.
My stoimy twardo i tyle. A to jest tak, oni kampią i my puszujemy, nie? To jest tak z logiką to ma niewiele wspólnego ogólnie. No i chuj. Dobra. O kurwa, widziałem go tu. No nie! On ma zero! I to nie sap, ale zero, naprawdę! No po prawej, po prawej masz go! Brawo! Dobrze, Lemon, brawo! I teraz dwa na dwa. No. Dosłownie dwa na dwa. Co tu się dzieje? Ojoj, ojoj, Lemon, ojoj, kakaraka. Masz chłopa nad sobą. O, w okienku, w okienku jest. Dzieje się, słuchajcie, dzieje się. O nie, zeskoczył mu Doliver na głowę. No i jeszcze pewnie kogoś reśnie tam. No. O, jest jeszcze tego snajpera. No i dupa. I Lemon wyszedł z wrażenia, nie? Lemon stwierdził, że to pierdoli, nie będzie czekał do końca.
Przegraliśmy rundę. Nasza drużyna została wyeliminowana.
No nie dziwię mu się. Ajajaj. No i to jest tak, pochwaliłem się z tym K D i trafiło nam na lepsze lobby. Widzicie, co się wydarzyło, no. Jest jak jest. No jest jak jest, no. Jest cholipka jak jest, no. Zobaczmy, co dalej, słuchajcie. Może się nawet widzimy w kolejnym meczu. Zobaczymy. No i jedziemy, słuchajcie, jedziemy. O, Draxa znowu mamy w teamie, no to dobrze, to akurat jest plus. Wolałbym grać z nim niż przeciwko nim. Ten Sedat też, jeszcze tego Polaka też widziałem, tego U pięć dwa trzy. I jeszcze jakiś jeden Polak jest, który z nami wcześniej nie grał. O kurwa! O shit, ja nie widziałem go tam, on se kucał! Ty chłop se kucaka zajebał. No tego, nie, tego się nie spodziewałem za cholerę. Złota C M C R K, ładnie. No ale tu oprócz tego, że broń, no to wiadomo, skilla nie kupisz, nie? Broń to broń, ale to trzeba się jeszcze ruszać i w ogóle, więc...
Po... No masz go tu. Pakę ci kładzie, gościu.
Bomba podłożona.
Oj.
Przegraliśmy rundę. Nasza drużyna została wyeliminowana. Broń miejsc podłożenia bomb.
No, jest jak jest, słuchajcie. Jest jak jest. Pierwsza runda na dziurę.
Początek rundy.
Oby tylko to się nie przerodziło w cały mecz na dziurę. Bo tego bym nie chciał. Dobra, Mołotow na lipę. Ja mogę? No kurna, nie mogę, dobra, nieważne. Myślałem, że to się uda. O kurwa, on na dachu! Brakuje mi w jednej rzeczy w tej grze.
Przegraliśmy rundę.
Brakuje mi możliwości pingowania przeciwnika.
Nasza drużyna została wyeliminowana.
W sensie, nie wiem, czy ono jest.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Ale nie zauważyłem czegoś takiego, a tego mi strasznie brakuje, że mógł spingować komuś, gdzie są przeciwnicy.
Początek rundy.
Jak mniej więcej tak jak w Apexie. Jak ktoś nie gra w Apexa, to po prostu, że jest point, nie? Na którym... A kurna, jak Royce wyczekał mnie tutaj, ale hamulec ty! A ty gnoju gagatku! Jak mnie wyczekał, chamsko. No ale na dziurę dostaniemy znowu, coś czuję. Niestety. Niestety.
Runda przegrana. Wróg wyeliminował naszą drużynę.
Co? Jak on mu w ogóle...
Podłóż przeciwnikom bombę w wyznaczonym punkcie.
Ten grom podoba mi się, jaką tom ma, jaki klan.
Początek rundy.
<laughs> Od razu kurwa.
Bomba przechwycona.
Po czym poznać Polaka w grach, w którym możesz random nickname dawać i tak dalej, nie? To właśnie po tym. Że goni suki na bosaka na przykład. Kurna! Royce tu! Ale na dziurę to będzie. To będzie sześć zero jak nic, nie? A może nie? Nie no, raczej tak, bo...
Bomba podłożona.
Najgorzej, że mają dobrego medyka, nie? Najgorzej, że mają dobrego medyka, bo jakby mieli beznadziejnego medyka, to nie ma problemu. Masz osiem amunicji jak coś w tym C M C R. Przeładuj może. No właśnie. Brawo Gromu. No niestety na moją niekorzyść, ale... Za tobą.
Oj! No już nie zdążysz. Brawo, no i uciekaj, uciekaj, nie ma co. Brawo. Brawo, Draxu, brawo. Dobrze, dobrze to rozegrał, dobrze to rozegrał.
Zdetonowaliśmy bombę. Misja wykonana.
I kurwa, ja mam zero cztery, daj ta spokój. Ja wychodzę, nie? Ja wychodzę, daj.
Podłóż przeciwnikom bombę w wyznaczonym punkcie.
Po co ja to grałem w ogóle ten, ten trzeci mecz? Po co? Jakby ja wiedziałem, że to się tak skończy, bo ten pierwszy mi poszedł za dobrze.
Początek rundy.
I już było wiadomo, że mnie wrzuci na jakieś takie poronione lobby, ale... Nie wiem, ja potrzebuję chyba jakiś lepszy Kevlar, bo ja dostaję dwa hity, kurwa, z C M C R-ki i mnie nie ma. I jakby ja sobie mogę z tego żartować, ale to przestało być śmieszne, nie? Jakby to przestało być śmieszne, słuchajcie, bo na rankedach to jest dramat po prostu. Na P V P to mam to w dupie, nie? Ale na rankedach to jest po prostu dramat. Oj. Brawo. No ale jeden za jeden. O, ładnie! O Jezu, jego trup się tam... Co to się dzieje? Chłop konwulsję ma. Brawo! Kurna, jakbyś to ugrał.
Bomba przechwycona.
pięć, dwa, trzy, no to byłoby pięknie, ale no... Po lewej masz go. Po prawej? Ja się zgubiłem delikatnie.
Nasza drużyna została wyeliminowana.
O! Jest, lewa, prawa, środek, wszędzie, zero pięć, ja pierdolę.
Przegraliśmy rundę. Podłóż przeciwnikom bombę w wyznaczonym punkcie.
Co jest ze mną nie tak w tym meczu?
Początek rundy.
I w tym poprzednim też było nie tak, ale w tym to już jest zdecydowanie, nie? Że to też nie jest moja ulubiona mapa, no ale to nie będę się tym tłumaczył za każdym razem, że coś nie jest moją ulubioną mapą, albo że jakiejś mapy nie lubię, bo to nie ma sensu, nie? Ogień! O ładnie, pierwsza krew, kurna. Dobra. Tu ktoś był? Kurde, no ja słyszę te kroki. Dobra.
Przegraliśmy rundę.
A on na dachu już!
Nasza drużyna została wyeliminowana.
O, fuck. No dobra, nie jestem ostatni przynajmniej.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Chociaż nie jestem ostatni.
Początek rundy.
Ale takie mecze, powiem wam, lepiej mi się gra na pewno niż te takie, na których jest mega łatwo. Bo ja lubię troszeczkę oporu, mimo wszystko. Wiadomo, że każdy lubi wygrywać, nie? Ale...
O kurwa, no ten Iceman pierdolony, no. O Boże. Gdyby nie ten Iceman, te staty byłyby ładniejsze, no. A tak mnie bije chłop, no. Ewidentnie mnie chłop bije. Sedat, weź podnieś coś, no. Ej, ja mam wrażenie, że ten Sedat, jakby ma wyjebane na to, czy on gra tym medykiem, czy nie, on po prostu biegnie i próbuje się wywalać, bo tego to nie jest możliwe, żeby chłop aż tak chyba dziwnie grał, nie?
Nasza drużyna została wyeliminowana. Przegraliśmy rundę.
No ale trudno, no trudno, no. Nie udało się, to się nie udało. Na trzy mecze jeden wygrany. No ale w jakim stylu wygrany chociaż, nie? Chociaż tyle. I dobrze, że to był pierwszy mecz. Dobrze, że to był pierwszy mecz. Przynajmniej lepiej będzie na odcinku wyglądał. No i wygadałem z tym K D, no i proszę bardzo. Jest bida jak była. Jest bida jak była. Natomiast słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zostawcie jakiś komentarz. Pamiętajcie o subskrypcji, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. No i zachęcam do wspierania. Przycisk wesprzyj. Będzie mi bardzo miło, jak tam chociaż zajrzycie. Dziękuję wam za oglądanie. Do następnego. Na razie. No i cześć.